Farba. Dobry. Jesteś odporny na większość tych, to w takim razie nie tym cię skosujemy. Jak nie w tę stronę.
The torment you endure at my hand will be the stuff of legend.
Jesteś pewien, że masz taką moc, żeby to zrobić?
Oh, now, I'm not done playing with you yet.
Jakie tańcować? Leżałeś na glebie przez większość walki.
Let's play some
<laughs> Co za niekompetencja tego człowieka. No i dobra, i tak na niego nie działa. Na szczęście działa na niego jeszcze mróz. Kto tu z kim potańcuje? <sighs> Upokorzony. <laughs> Na wiele sposobów.